W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bądź Boże Trójjedyny uwielbiony we wszystkich i we wszystkim. A Ciebie, Duchu Święty, proszę, poprowadź mnie i mów przeze mnie. Dziękuję Ci. Amen. To można powiedzieć, będzie taka refleksja z listem. Refleksja dla tych, którzy mogą mieć takie myśli, że brakuje miłości, brakuje dużo różnych rzeczy i że jest się zapomnianym i tego typu myśli. Jeżeli takie coś ci się zdarza, to wiedz, że to, to nie są myśli dobre, tylko to są złe myśli, które są nieprawdą. I właśnie tu jest list, który jest, można powiedzieć, takim odbiciem tych wszystkich złych myśli, pokonaniem tego, co zły próbuje komuś wmówić. A cokolwiek ci brakuje, to wszystko jest Bogu, który jest naszym źródłem. On wszystkie nasze braki może zaspokoić, wszystkie braki może wypełnić, zwłaszcza braki miłości. Tylko trzeba po prostu do Niego się zwrócić, poprosić. Poprosić też o to, żeby doświadczyć Bożej miłości, jeżeli się nigdy tego nie doświadczyło. A Pan Bóg wcześniej czy później na pewno odpowie. A ja teraz zacznę czytać Jego list do swojego dziecka, który on jako dobry ojciec właśnie w Piśmie Świętym zostawił list dla swojego dziecka, które miłuje. Moje dziecko, możesz mnie nie znać, ale ja wiem o tobie wszystko. Psalm sto trzydziesty dziewiąty, jeden. Wiem, kiedy siedzisz, kiedy wstajesz. Psalm sto trzydziesty dziewiąty, dwa. Znam wszystkie twoje drogi. Psalm sto trzydziesty dziewiąty, trzy. Nawet wszystkie włosy na twojej głowie są policzone. Mateusz dziesięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden. Ponieważ zostałeś stworzony na mój obraz, Księga Rodzaju jeden, dwadzieścia siedem, we mnie żyjesz, poruszasz się i jesteś.
Dzieje apostolskie siedemnaście dwadzieścia osiem. Bo jesteś moim potomstwem. Dzieje apostolskie siedemnaście dwadzieścia osiem. Znałem Cię, zanim zostałeś poczęty. Jeremiasza jeden cztery pięć. Wybrałem Ciebie, gdy planowałem stworzenie. Efezjan jeden jedenaście dwanaście. Nie byłeś pomyłką. Psalm sto trzydziesty dziewiąty piętnaście. Wszystkie Twoje dni są zapisane w mojej księdze. Psalm sto trzydziesty dziewiąty szesnaście. Określiłem dokładny czas Twojego urodzenia i miejsce zamieszkania. Dzieje apostolskie siedemnaście dwadzieścia sześć. Jesteś cudownie stworzony. Psalm sto trzydziesty dziewiąty czternaście. Ukształtowałem Cię w łonie Twojej matki. Psalm sto trzydziesty dziewiąty trzynaście. I byłem pomocny w dniu Twoich narodzin. Psalm siedemdziesiąty pierwszy sześć. Jestem fałszywie przedstawiany przez tych, którzy mnie nie znają. Jan osiem czterdzieści jeden czterdzieści cztery. Nie jestem odległy i gniewny. Jestem pełnią miłości. Pierwszy Jana cztery szesnaście. I całym sercem pragnę Cię tą miłością obdarzyć. jeden Jana trzy jeden. Po prostu dlatego, że jesteś moim dzieckiem, a ja Twoim ojcem. Pierwszy Jana trzy jeden. Daję Ci więcej niż Twój ziemski ojciec mógłby Ci zapewnić. Mateusz siedem jedenaście. Bo jestem ojcem doskonałym. Mateusz pięć czterdzieści osiem. Wszelkie dobro, jakie otrzymujesz, pochodzi z mojej ręki. Jakub jeden siedemnaście. Zaopatruję Cię i zaspokajam wszystkie Twoje potrzeby. Mateusz sześć trzydzieści jeden trzydzieści trzy. Moim planem jest dać Ci dobrą przyszłość. Jeremiasz dwadzieścia dziewięć jedenaście. Ponieważ kocham Cię wieczną miłością i nieskończoną. Jeremiasza trzydzieści jeden trzy. Moich myśli o Tobie jest więcej niż ziaren piasku na brzegu morza. Psalm sto trzydzieści dziewięć, siedemnaście, osiemnaście. I cieszę się Tobą, śpiewając z radości. Sofoniasz trzy siedemnaście. Nigdy nie przestanę czynić Ci dobra. Jeremiasz trzydzieści dwa czterdzieści. Gdyż jesteś moją drogocenną własnością. Księga Wyjścia dziewiętnaście pięć. Z całego serca i z całej duszy chcę, byś mieszkał bezpiecznie. Jeremiasz trzydzieści dwa czterdzieści jeden. I pokazać Ci rzeczy wielkie i wspaniałe. Jeremiasz trzydzieści trzy trzy. Jeśli będziesz mnie szukał z całego serca, znajdziesz mnie. Księga Powtórzonego Prawa cztery dwadzieścia dziewięć. Rozkoszuj się mną, a dam Ci to, czego pragnie Twoje serce. Psalm trzydzieści siedem cztery. Bo to ja daję Ci takie pragnienia. Filipian dwa trzynaście. Jestem w stanie dać Ci o wiele więcej, niż możesz sobie wyobrazić. Efezjan trzy dwadzieścia. To we mnie znajdziesz największe wsparcie i zachętę. Drugi Tesaloniczan dwa szesnaście siedemnaście. <clears throat> <clears throat> Jestem też Ojcem, który pociesza Cię we wszelkich Twoich smutkach. dwa Koryntian jeden, trzy, cztery. Kiedy jesteś załamany, jestem blisko Ciebie. Psalm trzydzieści cztery, osiemnaście. Tak jak pasterz niosący owieczkę, trzymam Cię blisko mojego serca. Izajasz czterdzieści, jedenaście. Pewnego dnia otrę wszystkie łzy z Twoich oczu. Apokalipsa dwadzieścia jeden, trzy, cztery. I uwolnię od wszelkiego bólu, który znosiłeś na ziemi. Apokalipsa dwadzieścia jeden, trzy, cztery. Jestem Twoim Ojcem i kocham Cię dokładnie tak, jak kocham mojego Syna, Jezusa. Jana siedemnaście, dwadzieścia trzy. Bo w Jezusie objawiłem moją miłość do Ciebie. Jana siedemnaście, dwadzieścia sześć. On jest wiernym odbiciem mnie samego. Hebrajczyków jeden, trzy. Przyszedł, by udowodnić, że jestem z Tobą, nie przeciwko Tobie. Rzymian osiem, trzydzieści jeden. By powiedzieć Ci, że nie liczę Twoich grzechów. dwa Koryntian pięć, osiemnaście, dziewiętnaście. Jezus umarł, żebyśmy Ty i ja mogli zostać pojednani. dwa Koryntian pięć, osiemnaście, dziewiętnaście. Jego śmierć była najwyższym wyrazem mojej miłości do Ciebie. Pierwszy Jana cztery, dziesięć. Oddałem wszystko, co kochałem, by zdobyć Twoją miłość. Rzymian osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa. Jeśli przyjmiesz dar mojego Syna Jezusa, przyjmiesz mnie samego. Pierwszy Jana dwa, dwadzieścia trzy. I nic już nigdy nie oddzieli Cię od mojej miłości. Rzymian osiem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć. Przyjdź do mnie, a wyprawię największą ucztę, jaką niebo kiedykolwiek widziało. Łukasz piętnaście, siedem. Zawsze byłem ojcem i zawsze nim będę. Efezjan trzy, czternaście, piętnaście. Ale czy ty chcesz być moim dzieckiem? Jana jeden, dwanaście, trzynaście. Czekam na ciebie. Łukasz piętnaście, jedenaście, trzydzieści dwa. Kocham cię, twój tatuś, Bóg Wszechmogący. Amen. A tu ten fragment wyświetlany to jest Księga Izajasza, rozdział czterdziesty trzeci, werset czwarty. Ponieważ drogi jesteś w moich oczach, nabrałeś wartości i ja cię miłuję. Przeto daję ludzi za ciebie i narody za życie twoje. Nie lękaj się, bo jestem z tobą. Amen.